Uwielbiam motoryzację i posłużę się tutaj taką metaforą. Mamy wyścig w Formule 1, tak? Mamy samych znakomitych kierowców i same świetne bolidy. I tak wygląda ta sfera, w której my się obracamy. Zgłaszają się do nas firmy, które mają świetne produkty, świetne zakłady produkcyjne, znają się, mają doświadczenie, znają swój rynek, a jednak coś tam powoduje takim właścicielem. W teorii tak, w praktyce coś tam nie do końca się spina, nie? No i my działamy właśnie jak ten zespół z tego pit stopu. Jak wjeżdża ta firma do nas, no to my mamy te 5 godzin na to, żeby zdefiniować, co musi się wydarzyć, spojrzeć właśnie z tym kierowcą i go odpytać trochę, nie? No i tak jak ten pit stop, musimy dokonać zmiany tego opon, wymienić być może skrzydło, tak żeby ten kierowca znowu mógł z pełną prędkością pokonywać ten tor. I o to nam chodzi w Business Wayfinderze. Ten kierowca ma być pewien swojego samochodu, a właściciel firmy ma być pewien, że jego zespół dowiezie mu ten biznes, tak?